Tak się robi biznes. Witam w kolejnym odcinku. Tym razem wylądowaliśmy w miejscu, które pewnie świetnie znacie, to Arsenał. I tu w Arsenale jest kancelaria, która znana jest nie tylko w Toruniu. Jestem u panów Szymona Urzędowskiego i pana Jacka Krzemińskiego w kancelarii Minkiewicz, Urzędowski, Sobolewski, Torba. To jest kancelaria, która działa od ilu lat?
Działamy od 3 lat, ale każdy z nas o wiele dłużej jest już radcą prawnym, prawnikiem, także mamy najstarsze osoby, około 13-14 lat już pracują w zawodzie, tak.
A proszę powiedzieć, bo wy zdobyliście mnóstwo wyróżnień, jesteście jedną z większych kancelarii w tej chwili, przynajmniej w regionie, prawda?
Od 3 lat jesteśmy też klasyfikowani przez Dziennik Rzeczpospolita w rankingu największych kancelarii w Polsce. W tym roku zostaliśmy sklasyfikowani jako trzecia kancelaria w Toruniu i piąta w województwie. Made in Toruń to jest jedno z wyróżnień, które uzyskaliśmy. Takich wyróżnień mamy więcej. Jesteśmy też członkiem Izby Przemysłowo-Handlowej, ale w tym roku również Forum Odpowiedzialnego Biznesu, praktyki, które stosujemy w kancelarii, wyróżniło. Obok innych dużych firm zostaliśmy ujęci w takim bardzo dużym ogólnopolskim raporcie dobrych praktyk.
Doskonale, gratuluję. A dlaczego akurat wybraliście Arsenał na miejsce, w którym robicie biznes prawniczy?
Jest na Starówce. Na Starówce chcieliśmy prowadzić biznes, tu jest blisko do sądów. Łatwo tu dojechać właściwie z każdej części miasta. Obok Arsenału mamy parking z jednej, z drugiej strony. Także nasi klienci mają do nas łatwy dojazd, mogą zaparkować, dojechać też komunikacją czy rowerem, bo coraz więcej przedsiębiorców wybiera rower zamiast samochodu, żeby dojechać na Starówkę.
Panie Jacku, pan też rowerem do pracy dojeżdża?
Ja nie, chociaż z racji tego, że mieszkam blisko, to idę po prostu pieszo do pracy. To jest bardzo komfortowo, żeby prowadzić biznes.
No i rzeczywiście blisko do sądów, chociaż z tego co wiem, to prawnicy ostatnio blisko nowo budowanego sądu rejonowego starają się ulokować i te wszystkie bloki zamieniają się powoli okoliczne w kancelarie prawnicze.
To prawda.
Panowie, proszę powiedzcie, co jest clue waszego biznesu? Czym zajmujecie się w szczególności? Co jest waszą specjalnością?
Od samego początku mieliśmy takie założenie, żeby nasza kancelaria była duża, a duża po to, żeby mieć wiele specjalizacji. Naszymi klientami są przede wszystkim przedsiębiorcy małe, średnie, duże przedsiębiorstwa o bardzo różnym profilu działania i oni potrzebują, nasi klienci potrzebują bardzo szerokiej obsługi.
W związku z tym, że mamy tutaj 6 radców, 5 prawników, to właściwie prawie nie ma takiej dziedziny prawa, której byśmy nie obsługiwali.
Trochę jakbyśmy byli w jakimś amerykańskim serialu. Jest duża kancelaria, gdzie zajmujecie się wszystkim, także sprawy związane z obsługą takich spraw rodzinnych, można powiedzieć?
Tak. W ramach tego, że zajmujemy się właśnie tą obsługą przedsiębiorców, to wielu z naszych klientów to tak naprawdę firmy rodzinne. A firma rodzinna wymaga czasem też udzielenia porady prawnej, nie tylko stricte biznesowej, a właśnie rodzinnej, czy spadkowej, czy innych pokrewnych dziedzin. Więc jak najbardziej też my musieliśmy tak naprawdę się dostosować i wyspecjalizować również w tych dziedzinach, więc jak najbardziej czy sprawy rozwodowe, czy sprawy właśnie nabycia spadku, czy generalnie spadkowe, to też się zajmujemy.
Czyli można powiedzieć, że praca w tej kancelarii to też już pewna oznaka prestiżu, że tak naprawdę chcieliby u was prawnicy pracować. Pukają często, panie Jacku?
Chcielibyśmy tak myśleć, że to tak to jest właśnie, że praca u nas wiąże się z jakimś prestiżem. Na pewno do tego dążymy i będziemy to na pewno rozwijali. Powiem tak, myślę, że jakimś wyrazem tego jest to, że studenci rzeczywiście bardzo chętnie u nas przychodzą na praktyki, z których są zadowoleni, także myślę, że tak, że jak najbardziej.
Raczej nie prowadzimy spraw karnych, ale za to prowadzimy na przykład sprawy podatkowe. Mamy w naszych specjalizacjach, oprócz takich podstawowych specjalizacji jak prawo pracy, prawo spółek, na przykład prawo zamówień publicznych, prawo ochrony środowiska, prawo transportu i to właściwie wszelakiego. Także tych dziedzin jest dużo, tu można by wymieniać tak naprawdę kilka albo kilkanaście minut. Staramy się, żeby każdy z naszych klientów z różnej branży, każdy ma jakąś tam inną branżę, był dobrze obsłużony i żeby prawnik, który się takim klientem zajmuje, był specjalistą w swojej dziedzinie.
Dobry kontrakt też wymaga dobrej obsługi prawnej. Jeżeli szukacie dobrej obsługi prawnej, to tu na toruńskiej Starówce jest kancelaria, którą możecie odwiedzić w Arsenale przy ulicy Dominikańskiej. Zapraszamy.